Twoje zdrowie, witamy Państwa bardzo serdecznie dzisiaj z Panią dietetyk, z Panią Dorotą. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Porozmawiamy o diecie, która może zminimalizować powstawanie lub choroby nowotworowe. No właśnie, jak powinniśmy przejść na taką dietę? Co to w ogóle jest za dieta?
Jeżeli chodzi o dietę, która zmniejsza ryzyko chorób właśnie powstania chorób nowotworowych, nie ma jednej takiej diety. W zasadzie już właśnie w ostatnich latach też było dużo badań na ten temat, jak można zmniejszyć ryzyko powstania tych chorób. No i jednoznacznie stwierdzono, że tutaj bardzo duży wpływ ma dieta, tylko taki zdrowy ogólnie, dokładnie zdrowy tryb życia, czyli i regularna aktywność fizyczna, zachowywanie właśnie zasad zdrowego odżywiania, no i radzenie sobie w sytuacjach stresowych, żeby być po prostu jak najmniej narażonym na stres.
Zdrowy tryb życia.
Więc nie ma magicznej, że tak powiem, diety antynowotworowej, tylko po prostu prawidłowo zbilansowane posiłki, no i oczywiście też taki sposób żywienia, który zapewni utrzymanie prawidłowej masy ciała, no bo otyłość też zwiększa ryzyko powstania niektórych nowotworów.
No dobrze, ale na pewno z którychś produktów musimy koniecznie zrezygnować, wyeliminować je z naszej diety. Jakie to są?
No to chodzi tutaj głównie o produkty takie wysoko przetworzone, smażone na głębokim tłuszczu, z dodatkiem wielu różnych substancji konserwujących czy różnych stabilizatorów, więc no to wpływa niekorzystnie. A jeżeli chodzi o już tą dietę taką prawidłowo zbilansowaną, no to warto ją uwzględniać z tego względu, że zgodnie właśnie z aktualnymi badaniami nawet tak do 30% może zmniejszać ryzyko powstania nowotworów.
Mhm. A jeżeli chodzi o warzywa, o kolory warzyw, o co tutaj chodzi właśnie z tymi kolorami? Jakby Pani nam troszeczkę powiedziała o tym.
To tak, to może opowiem trochę, jak taka dieta powinna, że tak powiem, ogólnie wyglądać. Więc tak, oczywiście właśnie dieta powinna obfitować w warzywa i zalecane jest spożywanie tak minimum 500 gram warzyw i owoców dziennie, przy czym warzywa powinny stanowić 3/4, a 1/4 powinny stanowić owoce. I głównie to powinny być warzywa niskoskrobiowe, czyli na przykład sałata, marchew, pomidory, papryka. Jeżeli chodzi o warzywa skrobiowe, takie jak ziemniaki czy bataty, oczywiście też mogą występować w diecie, tylko po prostu już w odpowiednich też ilościach. A jeżeli chodzi o owoce, no to tutaj też kwestia jest W zasadzie głównie w ilości, żeby po prostu przestrzegać, jakie ilości będą, żeby były głównie w formie surowej, a nie w formie już takiej przetworzonej.
Przetworzonej.
Dokładnie. Co do kolorów warzyw, to tak jakby kolor warzyw czy owoców świadczy o tym też, jakie barwniki mają. A właśnie te barwniki działają, te naturalne barwniki wykazują takie korzystne działanie.
No właśnie.
Czyli możemy zacząć na przykład od koloru zielonego, czyli warzywa takie jak brokuły czy szpinak mają takie substancje jak glukozynolany i one zmniejszają ryzyko powstania niektórych nowotworów. Jeżeli chodzi o warzywa i owoce o barwie czerwonej, to na przykład pomidory mają taką barwę. To w pomidorach, szczególnie w pomidorach już takich przetworzonych, znajduje się likopen i on ma działanie takie przeciwzapalne. Dzięki temu też jak zaczyna się proces zapalny w organizmie, no to jest zmniejszone ryzyko po prostu tutaj rozwinięcia tego stanu zapalnego. Jeżeli chodzi na przykład też o kolor pomarańczowy, czyli warzywa bogate w beta-karoten, no to też jest taki barwnik, który działa między innymi antyoksydacyjnie, więc podczas rozpoczynania w zasadzie procesu nowotworowego może wpłynąć tutaj korzystnie. Jednak no, chciałabym zwrócić uwagę, że to nie jest tak, że sama dieta w 100% nam pomoże, no ale oczywiście będzie wpływało korzystnie, więc po prostu lepiej tak profilaktycznie stosować te produkty.
Pani Doroto, bardzo dzisiaj dziękuję za rozmowę, za spotkanie. Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia już za tydzień.